Witam na analizie technicznej MBCFX z dniem 27 czerwca 2013. Euro dolary amerykańskie wycofał się w trakcie sesji giełdowej wczoraj poniżej 1,30 $, aby dotrzeć do 1,2994 poziom, który odpowiada korekcji poziomu Fibonacciego 76,4% pobliżu 1,2975 dolarów. I widzimy, że ceny próbujesz wstać i ponownie przetestować poziom Fibonacciego 61,8% na 1,3060 dolarów, co odpowiada średniej kroczącej 400. Pozytywną tendencję w krótkim okresie jest również potwierdzona przez wskaźniki oscylator, które dają nam sygnały wzrostowe, szczególnie stochastyczny i MACD. Jednak zalecamy, aby być ostrożnym i nie być subiektywna teraz, w celu monitorowania handlu z cenami i osiągnięciu wspomnianych oczekiwanych poziomów. A jeśli euro-dolary amerykańskie naruszenia dół 1,2975 poziomie, to będzie dalszy spadek na krótkim obrotu określony w kierunku 1,2959 i 1,2893 poziomach, co stanowi punkt konwersji z tygodniowego trendu zwyżkowy. Jednak, jeśli przestanie ona aż do 1,3060 poziomie, stanowiłoby to duże szanse odbić się i wznowić ogólny zwyżkowy trend w kierunku na 1,3120 i 1,3175 poziomach. Mamy również zwrócić uwagę, że dziś czekać na uwolnienie istotnych wiadomości dotyczących euro, w szczególności danych niemieckich, również roszczeń USA bezrobotnych, które odzwierciedlają zmienność rynku. Aby uzyskać więcej informacji, prosimy odwiedzić naszą stronę internetową www.mbcfx.com lub skontaktuj się z nami pod adresem info@mbcfx.com. Dziękuję i do usłyszenia.